Kolejna rozmowa, Piotr. Jesteś gotów?
Tak.
Bardzo ciekawie mi się z tobą rozmawiało i wydaje mi się, że masz bardzo wiele niezwykle ciekawych rzeczy do powiedzenia. Może zacznijmy od tego, co wydarzyło się przed chwilą. Widziałem, że bierzesz tabletkę. Zapytałem się ciebie, co to za tabletka, ty powiedziałeś, powiedziałeś, że przeciwbólowa.
Zgadza się.
Możesz opowiedzieć, dlaczego bierzesz takie tabletki?
Biorę ze względu na to, że pracując na budowach często dochodziło do różnych wypadków, miałem złamaną nogę, miałem wybity piszczel i między innymi teraz przy zmianie klimatu, jeżeli chodzi o pogodę, to strasznie to odczuwam, nie?
Czy to są takie leki przepisywane przez lekarza, czy...
Nie, to są po prostu takie doraźne leki, które można kupić w aptece, można kupić w kiosku.
Jeżeli tego, jeżeli tego typu leki bierzesz, to znaczy, że cierpisz.
Zapobiegliwe, no. No to raczej tak.
W jakich okolicznościach do tych wypadków doszło?
No to różnie, spadłem z rusztowania, nie było zabezpieczenia założonego, no to jak to się pracuje u, u prywaciarzy, wszystko na szybko, nigdy nic według B H P, nie? Oby szybciej, oby, oby szybciej i jak najwięcej, nie?
Budowlanka. Hmm?
Między innymi dlatego.
Czy do poważnych obrażeń doszło wtedy, kiedy spadłeś z rusztowania?
No miałem dwa żebra złamane, piszczel wybity, obojczyk złamany, no troszeczkę, troszeczkę to bolało, no bo to praktycznie z, z drugiego piętra, no nie, nie, nie w pełni, no ale prawie.
I to wszystko się stało w trakcie tego jednego upadku.
Tak. No i teraz,
A jakie były okoliczności? Dlaczego spadłeś z tego rusztowania?
no mówię, nie było zabezpieczeń pozakładanych i ja po prostu chcąc wykonać pewną czynność, odsunąłem się, no i zabrakło mi rusztowania, nie? No i poleciałem.
Alkohol?
Nie, to było akurat na trzeźwego. Ja nie mówię, że nie, że pod wpływem alkoholu się nie zdarzały różne wypadki, bo zdarzały się też, ale akurat ten było to na trzeźwo i po prostu brak zabezpieczeń było na budowie. A chcąc zarobić jakiekolwiek pieniądze, no człowiek też nie patrzy na to, czy jakie jest, oby zarobić, nie?
Z tych... Dokładnie.
Żeby po prostu przetrwać.
To tak jak w dziewiętnastym wieku. Stali pod bramą bezrobotni, czekali, aż komuś się wypadek zdarzy.
Tak, żeby następny mógł pójść do pracy.
Dokładnie.
No i w tej chwili tak samo jest tutaj. Dużo się wiele nie zmieniło u nas w kraju, także...
Piotrze, z tego co mówisz, to wynika, że te obrażenia, których doznałeś, były bardzo poważne. Czy zabrała cię karetka?
Mm, tak, pojechałem karetką do szpitala, ale oczywiście nie byłem ubezpieczony, bo to była praca na czarno, także koszta poniosłem ja i tak mimo wszystko, więc...
Czy z powodu tego wypadku policja wkroczyła na plac budowy?
Nie, nie, bo nie została w ogóle powiadomiona. <laughs>
To taki byłeś bardzo lojalny w stosunku do pracodawcy.
No, ja staram się zawsze być lojalnym w stosunku do innych osób. No, nie wszyscy są lojalni wobec mnie, ale...
A jak się potem zachował pracodawca? Czy potem
Pracodawca potem <laughs> umył ręce, wszystko pozamiatał pod stół i koniec. No, tak jakby się nigdy nic nie zdarzyło. Ja po prostu nie wróciłem już do pracy do niego.
jakąś rekompensatę od niego dostałeś?
Nie żadnej.
Nawet teraz, pracując w Ząbkach też, bo pracowałem na odwodnieniach, zostałem oszukany. Między innymi dlatego skończyłem w tym roku na ulicy, bo zostałem oszukany przez pracodawcę na półtora tysiąca, nie wypłacił mi. Zostałem bez dachu nad głową i dlatego wylądowałem na ulicy.
W tej chwili już nie wiem, o co ciebie zapytać, dlatego że powiedziałeś bardzo ciekawe słowa, mianowicie sam sobie zasłużyłem na ten los, tak powiedziałeś.
Ta, zgadza się, bo, bo tak jest. Ja nie mogę nikogo za to winić, ze względu na to, że jestem osobą dorosłą, pełnolet-, pełnoletnią, jak to mówią, i odpowiedzialną sam za siebie. Ja, ja, ja zacząłem pić i dlatego jest tak, jak jest. I alkohol, alkohol niszczy wszystko. Rodziny, traci się domy, wszystko, wszystko, wszystko. A skoro zaczynam pić, no to też nie mam nieraz umiaru, bo piję miesi- po miesiącu, po dwa. No jakoś nie mam ograniczenia w tym i dopiero potem, jak się zaczynam już naprawdę bardzo źle czuć, zresztą teraz ostatnio doszło do takiej sytuacji, że zostałem pobity, okradziony, wylądowałem w szpitalu na Solcu. Po trzech, po trzech dobach obudziłem się na Nowowiejskiej. Oczywiście byłem w szoku, jak się dowiedziałem, że to jest zakład psychiatryczny, bo ja nigdy w nim nie byłem, że to jest szpital psychiatryczny. Przez cztery doby leżałem nieprzytomny.
A dlaczego ciebie zabrali do szpitala psychiatrycznego?
A no to dlatego tylko, że byłem pod wpływem alkoholu, jestem bezdomny i tak dalej, nie?
A, rozumiem.
I zostałem prze-, przewieziony do, do szpitala.
Czyli potraktowali ciebie jak alkoholika i dlatego zostałeś przewieziony na oddział psychiatryczny.
Zgadza się. I no tak, i tam przebywałem ponad miesiąc. Pani doktor powiedziała, że obym dziękował Bogu, bo ledwo mnie odratowali, że mogłem tego już nie przeżyć, nie? No i troszeczkę wziąłem to do siebie. Potem zgłosiłem się, bo jest, była taka możliwość po miesiącu czasu. Poszedłem na terapię odwykową. No ale ta terapia, to była moja druga terapia w życiu, bo już na jednej byłem, na Marywilskiej nawet.
Zostańmy chwileczkę przy tym pobiciu. Rozumiem, że zostałeś pobity będąc po alkoholu.
Tak, zgadza się.
Czy pamiętasz te zdarzenie?
Nie, w ogóle nie pamiętam kompletnie, bo byłem tak pijany, że nie pamiętałem nic. Obudziłem się tylko w szpitalu i wiem, że
A co pamiętasz z tych rzeczy ostatnich, które się wydarzyły przed pobiciem?
tak, tutaj piłem z wieloma bezdomnymi, którzy, no z tego co wiem, to, to ci bezdomni mnie pobili i okradli, ale, bo tutaj tak jest, w tym środowisku niestety tak jest. Jeden drugiego okrada, oszukuje. Tutaj znaleźć przyjaznego człowieka, z któ-, któremu można zaufać, to naprawdę trzeba szukać ze świecą, jak to mówią takie przysłowie.
Mówisz ciągle tutaj, tutaj piłem, tutaj z bezdomnymi piłem. Czy tutaj, to znaczy pod Pałacem Kultury? To miało zdarzenie miejsce tutaj właśnie?
No. Tutaj w Śródmieściu, o.
Tutaj w Śródmieściu. Czy to są osoby, które wcześniej znałeś, te, z którymi piłeś?
Tak.
Do tej pory wiem, wiem mniej więcej, który, ale no za rękę ich nie złapałem, ja nie pamiętam, więc nie będę.
Czy potem, czy po tym pobiciu rozmawiałeś z nimi, co się mogło wydarzyć?
Nie.
I znów policja nie była w to zaangażowana.
Nie. Policja w ogóle rzadko się interesuje bezdomnymi, jeżeli trzeba ich spisać, po prostu wylegitymować, to tak, ale jeżeli chodzi o pomoc, u nas ten, tego w kraju, no, no niestety nie ma, nie ma, nie ma. Bezdomni.
Ale skoro już wspomniałeś o tym spisywaniu policji, wtedy kiedy tutaj przyszedłem, żeby zacząć te rozmowy z tobą, to widziałem po drodze patrole policji legitymowały kilku bezdomnych,
Tak, i oni cały czas legitymują tylko bezdomnych. Jest taka sytuacja nawet, że wystarczy się przejechać po, no bo zresztą Warszawa jest jakby nie było stolicą i tutaj jest możliwości wiele dla bezdomnych. Którzy, każdy, który chce dbać o własną higienę i który chce zjeść, to jest możliwości bardzo dużo, bo są jadłodajnie, można wykąpać się, nie ma problemu z jakimś tym. No tylko po prostu trzeba chcieć tego, bo jedni są tutaj z wyboru, bo tak chcą żyć, a inni po prostu przez przypadek, no. W życiu się coś nie poukładało i kończy właśnie przed Pałacem Kultury, czy gdzieś przy jakiejś jadłodajni. A nawiązując do policji, no to co, powiem tak, że, że im jest po prostu łatwiej stanąć pod jadłodajnią, spisać piętnaście czy dwadzieścia osób, niż zainteresować się na przykład tym, co tutaj się dzieje za Pałacem Kultury w parku.
bo plan mają wykonany łatwo.
Właśnie, a im jest, im jest łatwiej, zgadza się, a nie interesują się tym, co tutaj na przykład, tak jak teraz, w dobie tej, tego nieszczęścia na Ukrainie, bo tak powiem, bo to jest nieszczęście dla każdego z nas, by tak, coś takiego było.
Parę minut i dniówka wykonana.
Co tutaj się dzieje, to oni się nie interesują tym, że czternastolatkowie, piętnastolatkowie piją, ćpają, robią różne cuda. No najlepiej jest bezdomnego spisać. Po co sobie ręce brudzić czymś innym, tak?
Nieszczęście na Ukrainie, bardzo ładnie to ujmujesz.
No bo to jest nieszczęście dla ludzi, no, no dla wszystkich to.
Wróćmy,
Czy to by było dla nas, czy, czy to by była Holandia, czy Niemcy, czy, czy nie wiem, Francja, no to jest nieszczęście dla każdego z nas.
oczywiście. Wróćmy do tych terapii. Mówiłeś, że miałeś ich kilka.
Dwie, między innymi dwie. Jedną miałem trzymiesięczną, to zaraz na początku, jak tutaj przyjechałem do Warszawy. Też skończyłem jako bezdomny, bo też zostałem okradziony, miałem pieniądze, <laughs> zostałem okradziony. To już kilkakrotnie, to ja już tych, tych złodziejstw to już nie liczę, bo jak y, <laughs> zaczyna się trans mojego picia, to no po prostu urywa mi się film i... a inni to wykorzystują po prostu i tyle. No. Budzi się człowiek bez niczego, nawet i bez butów, no ale tak jest właśnie między bezdomnymi, nikt nie jest w stanie tego zmienić. No.
I właśnie, wiesz co, ten wątek alkoholowy jest niezmiernie ciekawy w twoim życiu, dlatego że doznałeś strasznej straty, o której mówiliśmy poprzednim razem i to spowodowało, że no, żyjesz tak, jak żyjesz. Ciągle nie możesz zapomnieć, ciągle kochasz i tak jak rozumiem, szukasz ukojenia w alkoholu. Ale jak to wyglądało wcześniej, jako dzieciak na przykład? Czy wtedy piłeś alkohol?
Nie. Nie, ja w ogóle nawet na, na, wrócę, wrócę do, do czasów, jak już byłem ze swoją żoną, nie? Ja nie piłem, u mnie w domu alkoholu nie było. Nigdy.
Były takie sytuacje, że chciałem wypić, to wypiłem, ale ja mnie nigdy dzieci ani żona nie widziała pijanego, bo zatrzymywałem się u mamy. Ona wiedziała wtedy, że jestem wypity, nie? Także nigdy w domu u mnie, nawet czy były jakiekolwiek chrzciny, komunie czy cokolwiek, u mnie alkoholu nigdy w domu nie było. I jeżeli żona poprosiła o to, żebym nie wypił, to ja nie wypiłem.
A wyjazd zagraniczny?
Jeżeli chodzi o ten pierwszy mój wyjazd zagraniczny, to dzięki swojemu kuzynowi. Przyjechał kiedyś do mnie i to był też, też, też po prostu taka sytuacja, że po prostu nie miał za co wyjechać z powrotem. On był kilka lat już w Holandii, bo był w Leiden. No i przyjechał do mnie kuzyn, nie miał za co wrócić, wrócić na Holandię, miał pracę i obiecał mi, że mnie zabierze. Jeżeli mu pożyczę, mówi, na, na wyjazd, no to mówię, nie ma problemu, no te trzysta złotych, no to nie jest mały pieniądz, nie był w tamtych czasach, bo to już było za komuny, to jest ponad dwadzieścia lat temu, to jednak te trzy stówki to jednak coś tam było. W moim przypadku to było bardzo dużo, ze względu na to, że piątka dzieci i tak dalej, nie, to każdy grosz się liczy. Ale zaufałem kuzynowi i rzeczywiście tak było, że on wrócił na Holandię, wysłał mi, odesłał mi po prostu pieniążki, które pożyczył, przysłał mi na paszport, żebym wyrobił i ściągnął mnie na Holandię, opłacił mi cały przejazd.
Czyli on się jakoś zrewanżował tobie.
On się zrewanżował i to trzykrotnie, można tak powiedzieć, nie? No i dzięki pięć lat.
Bo spędziłeś tam ile czasu? Pięć lat.
Pięć lat byłem, tylko że z przerwami, bo ja zjeżdżałem do Polski na tydzień, na dwa. W zależności. Pierwszym, pierwszym razem jak wyjechałem, to nie było mnie pół roku w kraju. No ale opłacało mi się to. Ja w tamtych czasach, to jest ponad dwadzieścia lat temu, dwadzieścia pięć prawie, ja zarabiałem po siedem euro już na godzinę, to już były duże pieniądze.
Czy pomiędzy tymi wyjazdami rodziły się twoje dzieci? Bo mówiłeś, że miałeś ich piątkę.
Nie, nie, ja piątkę miałem przed, już, już przed wyjazdem, zanim wyjechałem, to piątka dzieci już była.
Przed. Wiesz co, ja zapytałem ciebie o Holandię też w kontekście alkoholu, bo no gdzieś musiał być ten pierwszy kieliszek. Nie miałeś takiej tradycji picia alkoholu w dzieciństwie, w młodości.
Nie miałem.
A czy w Holandii, czy Holandia ciebie rozpiła?
Nie, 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 nie. To, to, to tak, tak nie wygląda w ogóle, bo ja na Holandii, ja, ja, ja jestem w ogóle piwoszem, ja lubię się napić piwa, jedno, dwa piwka i nie muszę pić. To, to <laughs> nie jest tak, że, że ja muszę. Ja powiem, że nie i nie i to nie ma tak. A rozpiłem się.
Ale na dwóch się nie mogło skończyć, kiedy zostałeś pobity, także nie pamiętasz tego.
A tutaj właśnie, no to do, do tego zmierzam, że po śmierci żony dopiero, dopiero zacząłem naprawdę pić. Dopiero za-, zobaczyły dzieci, jak naprawdę to wygląda, jakim jestem złym ojcem. Potrafię być złym ojcem, no, bo nie zajmowałem się nimi, wtedy tylko się liczył alkohol i żal po stracie żony, nic więcej, nie? I, to, i od tego momentu ja się rozpiłem tak na, naprawdę.
Do awantur z dziećmi dochodziło?
Tak, dochodziło do kłótni częstych.
Ale rozumiem, twoja mama chroniła dzieci przed tobą.
Nie, oczywiście, że tak to nie było tak, bo ja, <laughs> ja powiem jeszcze tak, że ja nigdy żadnego z, dziecka, z dzieci nie uderzyłem. To w każdej chwili każdy może potwierdzić. Nawet miałem kiedyś taką sytuację, że córka już była mężatką i w żartach siedzieliśmy po prostu przy stole, nie wiem, już to kolację żeśmy jedli czy cokolwiek.
Coś powiedziałem, mówię, Klaudynka, mówię, bo jak cię trzasnę, mówi, nie? No ona się w głos roześmiała, tata, ty mnie uderzysz, mówię, jak ty nas nigdy w życiu nie uderzyłeś. No i to taki <laughs> wątek. A mówię, rozpiłem to się naprawdę po śmierci żony. To był, to był już taki okres, że ja już nie patrzyłem na nic, mi na niczym nie zależało. Ja, ja tylko piłem, bo chciałem się zapić, o, w ten sposób.
Czy wtedy miałeś świadomość, że w jakiś sposób krzywdzisz dzieci?
Nie, wtedy to nie miało znaczenia dla mnie nic. Oprócz tej śmierci żony. Nic, kompletnie.
Mieszkaliście razem?
Tak, oczywiście, że tak.
Czyli dzieci to wszystko widziały.
Widziały właśnie. No i to jest największy ból mój, dlatego teraz nawet gdybym chciał poprosić je o pomoc, to, to nie jestem w stanie tego zrobić, bo jak ja bym im w oczy spojrzał? Po tym, co ja wyprawiałem.
Czy, czy ty nazwałbyś siebie alkoholikiem?
Tak, ja jestem alkoholikiem i będę już do końca życia.
A czy ty wiesz, że alkoholizm to jest choroba?
A oczywiście, że tak.
Wiesz co, chciałbym, żebyś taką rzecz wytłumaczył widzom, mianowicie wydaje mi się, że są różne rodzaje picia. Jest takie upijanie się na przykład okazjonalne.
Jest.
To też jest ok- alkoholizm.
To jest alkoholizm, zgadza się.
Jest, tak, jest, no właśnie, jest też takie picie nadmierne, prawda?
Każde picie jest alkoholizmem.
Czyli raz w tygodniu człowieka sponiewiera, czy raz na miesiąc sponiewiera i to też jest alkoholizm.
To też jest alkoholizm.
Ale wydaje mi się, że taka najstraszniejsza forma alkoholizmu, to teraz tego doświadczam, bo mam kumpla, który właśnie w ten sposób pije, to jest picie w ciągach.
Tak.
To jest coś niewyobrażalnego w ogóle. Czy możesz opisać, na czym polega ciąg?
To, to ciąg? <laughs> Po prostu nie trzeźwiejemy z dnia na dzień. Za, za każdym przebudzeniem się, jeżeli już o, pijemy do odcięcia, przebudzimy się, to nie, nie szukamy niczego innego, tylko z powrotem alkoholu. I to, to jest właśnie ciąg. Przez dwa, trzy dni, cztery, ty, tydzień. Nikt nie padnie, nie szuka niczego, jakiegoś wsparcia czy cokolwiek, tylko alkohol. Tylko alkohol się liczy. I dlatego między innymi dochodzi do kradzieży, do jakichś rozbojów, bo taki alkoholik, on nie zwraca uwagi na nic. Jemu zależy tylko na tym, żeby wypić. On pójdzie, okradnie drugiego, pobije drugiego, żeby tylko mieć na, na piwo, na setkę czy na cokolwiek.
Czy ty zgodzisz się ze mną, Piotr, że to picie ciągami to jest taki najbardziej zaawansowany etap alkoholizmu?
Tak, zgadzam się z tym. To jest...
A powiedz mi, co powoduje, że ten ciąg powstaje?
Wiesz, to, tego to ja raczej sam nie, nie, nie wiem, co, co powoduje. No. To jest taka po prostu bezmyślność nasza, że nie myślimy, co będzie dalej, nie, nie, nie liczymy się ze skutkami tego, co robimy. Najważniejsze, żeby się tylko napić. I
Czy wtedy, kiedy po tym upodleniu jest ten moment, kiedy człowiek dochodzi do siebie i szuka następnych dawek alkoholu, czy wtedy przychodzi taka refleksja do głowy, że co ja robię, może to jest źle, może jakoś z tym walczyć?
no nie, właśnie wtedy w takich momentach to człowiek tylko myśli o tym, żeby się napić. Refleksja taka przychodzi, jak człowiek naprawdę wytrzeźwieje.
I myśli o tym, co, co najlepszego zrobiłem. Wstyd jest się ludziom na oczy pokazać, bo przecież jak ja wyglądam, co, co dalej? Jak tak można? No nie można.
Ile trwają ciągi?
To, to, <laughs> to w zależności u jednego tydzień, u jednego miesiąc, u jednego pół roku. Tego się nie da określić do końca.
A dlaczego ten, dlaczego ten ciąg się ostatecznie przerywa? Co powoduje, że człowiek jednak z tym ciągiem...
Nie. Powiem tak, jeżeli chodzi o mnie, to przerywa, przerywają, przerywam taki ciąg, przypominając sobie żonę, dzieci, wszystko to, co, co robię źle, no bo przecież mówię, Boże, ja mam dla kogo żyć. Mam wnuczki, mam dzieci. No nie mam tej żony, bo nie mam, no trudno, stało się i tyle, ale ja się z tym nie godzę, no. I znowu
Czy, czy dochodzi też zmęczenie organizmu, że po prostu czujesz, że organizm już nie przyjmuje kolejnych dawek alkoholu i też dlatego wychodzisz z ciągu?
też tak, tak, są takie sytuacje, że organizm już nie przyjmuje, tak jak mówiłeś, Jacku, że nie przyjmuje właśnie już tego alkoholu i człowiek te wtedy już nie może i zaczyna się zastanawiać, co z tym zrobić. Może jakiś odwyk, może, nie wiem, jakaś kuracja, no cokolwiek.
A pomiędzy ciągami jakie są przerwy? Jakie są ciągi trzeźwości w ciągach alkoholowych?
<laughs> Ciągi trzeźwości. No w moim przypadku akurat, jeżeli ja podejmuję pracę i chcę pracować, to, to może trwać rok, może trwać dwa lata. Ja miałem najdłuższy okres w swoim życiu, że nie piłem przez pięć lat. Nie napiłem się ani piwa, ani nic. A w niektórych sytuacjach jest tak, że takie przerwy są trzydniowe, czterodniowe.
Mam do ciebie jeszcze takie pytanie, mianowicie jeżeli ktoś pije ciągami, to ma też te ciągi trzeźwości, czyli te przerwy w piciu alkoholu. Czy można złamać abstynencję w przerwie, czy się od razu wraca w ciąg?
Od razu wraca się z powrotem w ciąg.
Czyli jeden kieliszek to nie jest okazjonalne wybicie, tylko natychmiast masz ciąg.
Nie, to nie jest, to, to jest natychmiast jest ciąg, chcemy wypić następny, kolejny, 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 aż do odcięcia znowu.
Ciąg doprowadza do takiej kompletnej degrengolady, bo tracisz wszystko.
Tak.
To zresztą sam ty powiedziałeś na poprzednim filmie. I tracisz też, ka- też kasę. W takim razie, czy brak kasy przerywa ciąg?
Nie przerywa, ze względu na to, że w środowisku bezdomnych jest tak, że chodzimy, żebrzemy, prosimy o jakieś pieniądze, że niby na jedzenie, a wiadomo jest, że to jest przeznaczane na zupełnie coś innego. No ludzie są życzliwi, są, <laughs> którzy dają, niektórzy pójdą, kupią jedzenie, niektórzy dadzą pieniądze i wcale nie polega, albo złom się sprzedaje, no, no różne sposoby są na to, żeby, żeby można było kupić jakiś alkohol.
Piotrze, ty jesteś zbyt bystrą, zbyt inteligentną osobą, żeby siedzieć na trawniku pod Pałacem Kultury. Muszę ci podziękować.
No. Dziękuję.
Zawsze dziękuję słownie, a teraz ci muszę uścisnąć łapkę.
No. Dziękuję.
Dzięki.